Fundacja Ekologiczna Arka praktycznie przez cały rok prowadzi zbiórkę książek na cele ekologiczne i społeczne. W ramach akcji pod hasłem Dajemy książkom drugie życie fundacja zbiera książki dla dzieci, młodzieży i dorosłych, książki kucharskie, przewodniki czy też poradniki. Zgromadzone woluminy są przez organizację wykorzystywane do realizacji dwóch sztandarowych projektów. Akcji społecznej pod hasłem Książka wspiera bohatera i niedawno zainaugurowanej kolejnej edycji akcji ekologicznej Książka za drzewo. O tym, jak wziąć udział w tym projekcie i jakie korzyści przynosi on dla środowiska, dziś w programie Ekologia Metropolii Śląskiej. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam. Sadzenie drzew jest jednym z najbardziej konkretnych działań proekologicznych, łagodzących zmiany klimatu i mających antysmogowe znaczenie, szczególnie w miastach. Dlatego też Fundacja Ekologiczna Arka chce nagradzać osoby, które zadbają o to, by w ich otoczeniu pojawiły się nowe drzewa. Każdy, kto chce otrzymać atrakcyjną pozycję książkową, musi tylko zasadzić drzewo i zgłosić jego lokalizację za pośrednictwem strony internetowej. Fundacja Arka ze zgłoszeń na bieżąco tworzy mapę drzew.
No to już piąta edycja naszej akcji, w której za posadzone drzewa dodane na stronie książka za drzewo kropka p l ludzie mogą sobie wybrać książkę, którą później im wysyłamy.
Skoro piąta edycja akcji, co możemy powiedzieć o tych dotychczasowych rezultatach tego przedsięwzięcia?
No, mamy prawie dwadzieścia tysięcy posadzonych drzew, chyba tak z pamięci trzy i pół tysiąca książek ro-, ro-, rozdaliśmy. I to warto podkreślić, że to są książki, które wcześniej zbieramy, książki, którym dajemy drugie życie w-, podczas tej akcji. No i to b-, bardzo fajne, że dla nas jest to fajne połączenie, że bo drzewa powinniśmy sadzić z powodów klimatycznych, yy, głó-, głównie w-, blisko naszych miast, bo to nie są takie wielkie nasadzenia, tylko zwykle to są po-, to pojedyncze nasadzenia ludzi w swoich ogrodach. No a, a, y, cała idea dawania, mm, rzeczom drugiego życia jest dla nas bardzo ważna i to jest jedna z akcji, która u nas wpisuje się właśnie w ten nurt. To wygląda w ten sposób, że my mniej więcej, żeby taką akcję przygotować, to, y, mamy około dziesięć tysięcy książek później, które przebieramy, y, jakby wybierając takie te najciekawsze, też no, oczywiście niezniszczone, w, dobry, w dobrym stanie. I mniej więcej sześćset siedemset książek mamy na, na każdą edycję, y, no, które ludzie mogą sobie, mm, wy-, wybrać właśnie uczestnicząc w akcji.
A jak to do tej pory wyglądało? Jakie też drzewa najchętniej Polacy sadzili, by później otrzymać taką książkę?
Oj, to jest bardzo różnie. To, to, to generalnie, tak jak mówiłem, to są drzewa takie ogrodowe, czyli no też są Czasami, chociaż tu staramy się, żeby one były takie wzbogacające bioróżnorodność, czy tam podpowiadamy ludziom, żeby właśnie takie tak troszeczkę też z myślą o, o, o różnych zwierzętach, jakiś, o, o ptakach, ale jak ktoś tam jakiegoś iglaka posadzi, to też przymykamy oko i iglak też tlen produkuje, więc to po prostu trzeba, te, też jak gdyby tutaj nie jesteśmy jakoś konsekwentni w tym, żeby, żeby tylko takie drzewa dopuszczać do, do akcji, ale też staramy się ludziom podpowiadać drzewa owocowe, bo to nawet jak my nie zjemy tych owoców, to później właśnie zwierzaki je, je, je zjedzą, więc takie są przez nas najbardziej preferowane, ale tutaj jak gdyby nie ma żadnych obostrzeń, jeżeli chodzi o gatunki drzew.
Przy tej akcji też chyba przypominacie Polakom o tym, że, że książki, papier tak naprawdę pochodzą przecież z drzew i można powiedzieć, że tutaj taki obieg zamknięty promujemy.
Bo te książki, którym dajemy drugie życie, no właśnie są z papieru, a papier jest z wycinanych drzew, więc gdyby ratując w taki pośredni sposób te, te drzewa, też sadzimy drzewa i, i dostajemy te książki, więc to wszystko się nam tak bardzo fajnie układa w tej, w tej akcji. No i cieszymy się, że, że co roku akcja cieszy się naprawdę dużym zainteresowaniem. To takie fajne jest, jak człowiek tam wybiera te książki, tak jak patrzę na przykład dzieła Platona, myślę, kurczę, w tych czasach, a później tam jedno z pierwszych zgłoszeń, proszę wysłać mi dzieła Platona, no i wysyłamy.
Piąta edycja akcji Książka za drzewo została zainaugurowana podczas happeningu z udziałem najmłodszych mieszkańców Katowic, a wszystko po to, by zachęcić przedszkola i szkoły, urzędy, organizacje i instytucje do włączenia się w sadzenie młodych drzew.
Chcemy zrobić taką instalację fajną na rynku, drzewo. Chcemy zrobić drzewo z drzew, czyli z książek. Mamy takie płachty brązową, zieloną. Chcemy, żeby dzieciaki z tych książek, które tu mamy, które też będą dla nich w prezencie, ułożyły pień, gałęzie właśnie z książek i mamy płachty symbolizujące właśnie liście, zieleń. Chcemy pokazać, że właśnie książki są z drzew, żeby ich nie wyrzucać, żeby dawać im drugie życie, a właśnie przy naszej akcji Książka za drzewo można za posadzenie drzewa otrzymać od nas właśnie taką fajną książeczkę.
Dla wielu młodych ludzi nie jest to takie oczywiste, że książka pochodzi z drewna.
No właśnie, też chcemy uświadomić dzieciaki, że no papier jest z drewna, drzewo trzeba wyciąć, aby pozyskać papier, więc staramy się te książki, które już są wyprodukowane, wydane, żeby nie trafiały na makulaturę, tylko jeżeli są w dobrym stanie, żeby trafiały do nowych właścicieli, żeby ludzie je czytali, żeby nie leżały, nie kurzyły się na, na, na regałach, na strychu. Więc dzisiaj pokazujemy właśnie, że te książki, które symbolicznie je mamy tutaj, są z drewna i będziemy z nich układać właśnie takie drzewo.
Jakie książki do tej pory w waszych akcjach cieszyły się takim największym powodzeniem? E, Po które najchętniej Polacy sięgali?
E, tak naprawdę wszystkie książki, bo część odbiorców szuka właśnie nowych książek, nowych wydawnictw w przeciągu ostatnich dwudziestu lat, ładnie wydanych. No wiadomo, nie ocenia się książki po okładce, ale treści też są bardzo ważne oczywiście i w większości kupujących widzę, że treść jest najważniejsza, ale bardzo dużo ludzi szuka starych książek, których już jest naprawdę ciężko zdobyć w różnych miejscach, w antykwariatach, a u nas się trafiają naprawdę złote kruki, gdzie fajne wydawnictwo można u nas za niewielką kwotę właśnie na różnych kiermaszach otrzymać i lub na przykład na akcji Książka za drzewo. Na naszej liście też są bardzo fajne tytuły, gdzie można za posadzenie książek otrzymać od nas.
Taka jest spora biblioteczka w naszej arce przygotowana. Jest sporo klasyki, jest sporo powieści, jest trochę książek takich nowych, nowych w sensie, że takich nowo poczytanych. Tych książek jest bardzo, bardzo dużo, więc naprawdę jest, że tak powiem, w czym wybierać. Na naszej stronie książkowej oczywiście są te książki w spisie alfabetycznym do wybrania przez ludzi sadzących drzewa, więc my się już przygotowujemy dosyć mocno do tej akcji. Tak naprawdę dzisiaj startujemy, ale książki są już w biblioteczce posegregowane.
Można powiedzieć, że każdy znajdzie coś dla siebie?
Wydaje mi się, że tak, bo zeszłoroczna edycja pokazała, że naprawdę ludzie bardzo fajnie te drzewa sadzili i my pakowaliśmy tych książek sporo do wysyłki i naprawdę wybierali bardzo fajne pozycje. Nam było bardzo miło, uśmiechaliśmy się pakując je do kopert, do wysyłki, że o, jaka super książka. Będzie miło, miło się czytać.
Warto chyba, żeby zachęcić do udziału w tej akcji takie grupy zorganizowane, pracowników jakiejś firmy, może młodzież szkolną.
Tak, no przede wszystkim jakby uderzamy przede wszystkim do y, mieszkańców, ale uderzamy też do młodzieży, do, do y, dzieci szkolnych. No tak naprawdę, żeby zachęcić ich do czytania, bo to nie jest tak, że przeglądamy obrazki to w takim naprawdę przedszkolnym wieku, a potem już bierzemy się za czytanie i naprawdę jest co czytać, bo książki dla młodzieży, dla dzieci są przepiękne. Często jest tak, że te książki są w najlepszym stanie, bo ktoś młody sobie książkę przeczyta i chętnie nam rodzice oddają te książki na nasze akcje, więc jest w czym wybierać. My zachęcamy do czytania, bo to jest naprawdę wspaniała rzecz.
I w ten sposób promujecie też taką ideę Zero Waste.
Zero waste przede wszystkim, bo chodzi o to, żebyśmy absolutnie nie wyrzucali tych książek na makulaturę. Nawet jak one są z papieru, nawet jak się nam wydaje, że ten papier się przetworzy, to nie książki. Naprawdę czytajmy, nie wyrzucajmy, więc my zachęcamy do tego, żeby one naprawdę uzyskały drugie, trzecie, czwarte życie i żeby cały czas były podawane dalej.
I cały czas zachęcamy też do tego, żeby każdy przejrzał tą swoją domową biblioteczkę. Jeśli są tam takie pozycje, do których no nie chcemy już na przykład wracać, to zawsze chętnie wy je przyjmiecie.
Tak, i też są takie książki, które się po prostu nie mieszczą już na domowych biblioteczkach, więc wtedy zachęcamy, żeby się nimi podzielić, więc zapraszamy albo do wysyłki do nas, albo żeby je przywieźć do nas, albo po prostu je odbieramy. Także da się to wszystko zorganizować.
Zachęcam do odwiedzenia strony książka za drzewo kropka p l i posadzenia drzewa w ramach tej niezwykle cennej akcji. A teraz zmieniamy temat, jednak wciąż pozostajemy z Fundacją Arka.
Jazda na rowerze jest świetnym sposobem na spędzanie wolnego czasu, ale rower jest również doskonałym środkiem transportu, szczególnie w miastach, gdzie ulice w godzinach szczytu szybko się korkują. Dlatego też wiele samorządów podejmuje działania nad wypracowaniem wspólnej polityki rowerowej, która ma wpłynąć między innymi na wzrost atrakcyjności roweru jako środka transportu, co z kolei przyczynić ma się do poprawy jakości życia w regionie. By zachęcić Polaków do jak najczęstszego poruszania się jednośladami, Fundacja Ekologiczna Arka kilka lat temu zainicjowała akcję Rower Pomaga, w ramach której przejechane kilometry zamieniane są na rowery dla potrzebujących. Fundacja Ekologiczna Arka kolejny już raz realizuje akcję Rower Pomaga, kampanię, której celem jest promocja jazdy na rowerze i zachęcanie młodszych oraz tych nieco starszych do dbania o zdrowie i środowisko naturalne, zainaugurowano w Katowicach, mieście, które jest jednym z partnerów akcji. Udział w niej może wziąć każdy posiadacz jednośladu, a kilometry przejechane w ramach tego przedsięwzięcia zamieniane są na rowery dla potrzebujących dzieciaków.
Rozpoczynamy dzisiaj dziewiątą edycję akcji Rower Pomaga. Akcji, w której przejechane przez nas rowerowe kilometry zamieniamy na, w taki magiczny sposób na rowery dla dzieci z domu dziecka. Dzięki Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska mamy aż trzydzieści rowerów do, do rozdania w tym roku, więc naprawdę można powiedzieć, jest się o co bić, bo to będzie taka troszkę rywalizacja o te, o te rowery w, na, tutaj na, w naszym województwie. No i nas to bardzo cieszy, bo to jest taka akcja, w której są tylko korzyści. Korzyści dla nas, takie zdrowotne, korzyści środowiskowe, czyli ograniczenie emisji dwutlenku węgla, no i przede wszystkim ta, ta radość dzieciaków, które później otrzymują te wymarzone rowery, czyli po prostu tylko wsiadać na rower i jeździć.
Wsiadać na rower, jeździć, ale jak te kilometry dopisać do waszej akcji, jak do niej dołączyć?
To jest bardzo proste też. Można to zrobić albo tak indywidualnie, wpisując po prostu przejechany dystans. My też jak gdyby bazujemy tutaj na zaufaniu cały, cały czas i tak w miarę to się sprawdza już, jak gdyby nie mamy takich harcowników, którzy dopisują milion kilometrów na raz. E, czyli to, to jest taki naj, najprostszy sposób, ale też e, bardzo fajnie sprawdza się, e, korzystamy też e, z aplikacji Strava, takiej bezpłatnej aplikacji e, i to dołączenie jest bardzo proste. Wystarczy dosłownie pięć sekund, dwa razy trzeba kliknąć swojego smartfona i te kilometry automatycznie dodają się na stronie rower pomaga kropka p l.
Zachęcacie do tego, żeby te rowerowe kilometry pokonywać nie tylko w czasie wolnym od pracy, w ramach aktywnego wypoczynku, ale żeby ten rower, szczególnie w tym sezonie wiosenno-letnim, wykorzystywać tak naprawdę do codziennego przemieszczania. Wtedy tych kilometrów rzeczywiście będziemy mogli wykręcić sporo.
No tak, i to jest, można powiedzieć, takie najcenniejsze, bo wtedy, kiedy faktycznie rower nam zastępuje samochód, A dosłownie wczoraj czytałem, że ścieżek tutaj w Katowicach przybywa, że, że są bardzo ambitne plany, więc to, to jest już takie nie tylko bardzo realne, ale też nawet przyjemne, jak, jak gdyby ten nasz przejazd rowerowy nie jest kolizyjny z samochodami, nie musimy uważać, tylko sobie spokojnie jedziemy. I, i w, ty, w, w tym kierunku idą właściwie europejskie miasta, żeby tam, gdzie tylko jest to możliwe, to ten rower wykorzystywać. On się staje teraz takim bardzo modnym środkiem transportu. Nie jest to już tak, jak kiedyś mówiliśmy, jak ktoś nie ma na samochód, to musi tym rowerem jeździć. Teraz to jest wbrew, wręcz zupełnie inaczej i dlatego bardzo zachęcamy do tego, zwłaszcza do tego, żeby tam, gdzie tylko jest to możliwe, to właśnie zastępować nasze dojazdy do pracy zamiast samochodowymi, tymi rowerowymi.
Dziewiąta edycja akcji, możemy się pokusić o pewnego rodzaju podsumowanie, jak to do tej pory wyglądało, ile rowerów udało się uzbierać i gdzie one też trafiły.
No to ta, ta dziewiąta edycja też nas, nam uświadomiła, że to już jest ogromna akcja, bo mamy ponad sto milionów przejechanych rowerowych kilometrów i trzysta sześćdziesiąt sześć rozdanych rowerów. Także naprawdę jest to, jest to ogromna ilość i one trafiły praktycznie w, w większości do dzieci z domów dziecka. Dużo bardzo tutaj na, ten, na terenie naszym, bo na przykład Grupa Kęty jest takim partnerem biznesowym tej akcji, więc yy, gdyby też te rowery trafiają do yy, domów dziecka, którym ona pomaga, a pomaga yy, tym placówkom właśnie z naszego terenu.
Na internetowej witrynie akcji Rower Pomaga można dodawać swoje rowerowe trasy. Wystarczy kliknąć przycisk Dodaj trasę i uzupełnić formularz. Można również połączyć się z rowerowymi aplikacjami. Trasy przypisywane są do użytkowników, dlatego też najbardziej aktywni rowerzyści mogą ze sobą rywalizować pod względem ilości wykręconych kilometrów.
No my przede wszystkim o takim transporcie niskoemisyjnym albo takim zeroemisyjnym. To naprawdę jest, słuchajcie, słuchajcie, super rozwiązanie i zdrowotne, i dla przyrody niesamowity plus, gdy naprawdę tych zanieczyszczeń z transportu jest trochę mniej. Więc przede wszystkim edukacja ekologiczna w kierunku przyrody, ale w kierunku również naszego zdrowia.
Ale tych rowerzystów chyba w naszym kraju coraz więcej z każdym rokiem.
Wydaje mi się, że przez to też, że miasta czy wsie przygotowują ścieżki rowerowe, to tych rowerzystów jest coraz więcej. Jest to na pewno super też pomysł na takie nawet krótkie, lokalne wycieczki, jazda na rowerze, więc my promujemy, a wszyscy i tak mają głowę i chętnie z tego korzystają.
Nie tylko to dobry pomysł i sposób na wycieczki, ale to także dobry sposób na codzienne poruszanie się po mieście zatłoczonym.
No, my mieliśmy problem dzisiaj zaparkować w Katowicach, ale rzeczywiście na takie krótkie dystanse jest to super rozwiązanie. Ja zawsze pytam uczniów, kto dzisiaj przyjechał rowerem.
Mieszkam na wsi pod Bielskiem i u nas przez cały okrągły rok, zima, nie zima, deszcz, nie deszcz, przyjeżdża prawie sto pięćdziesiąt osób na rowerze.
To chyba dobry sygnał dla środowiska, ale także dla naszego zdrowia.
Ja myślę, że ja zawsze uczę młodzież tak, że przede wszystkim jest to dla nich też forma ruchu, ale też taka forma trochę niezależności, że mogą naprawdę szybko pokonać niedalekie, niedalekie kawałki drogi, nie muszą być zależni od swoich dorosłych, nie muszą czekać na swoich rodziców, tylko mogą to zrobić na rowerku. Karta rowerowa zdana i wtedy jeździmy wszędzie.
Czy lubisz jeździć na rowerze?
Tak.
A dlaczego?
Bo można powdychać świeże powietrze.
A jak często korzystasz z roweru?
Na przykład jak jeżdżę do szkoły.
Tak, niezależnie od pogody?
Y, Jak jest lato lub wiosna.
Jaką trasę pokonujesz? To jest sporo kilometrów?
No tak około dwóch, bo jeżdżę z, z Kościuszki.
Jak długo pokonanie tej trasy ci zajmuje czasu?
Około dziesięciu minut.
Łatwiej się taką trasę pokonuje właśnie jednośladem, czy jednak pieszo?
No, rowerem.
Im więcej kilometrów uda się wspólnie przejechać, tym więcej rowerów trafi do potrzebujących dzieciaków. Z każdego kilometra zadowolone będą również zwierzaki z przystani Ocalenie, bowiem podobnie jak w roku ubiegłym, również i tym razem w ramach rowerowej akcji wspierane będą również zwierzaki będące pod opieką tego przytuliska.
Od lat pomagamy dzieciakom, staramy się pomagać młodym ludziom, którzy no, nie mają tak dobrze, że nie mają rowerów, są w domach dziecka, w domach opieki, są w, chodzą do świetlic środowiskowych, gdzie naprawdę ciężko mają z tym, żeby pojeździć na tych rowerach. Jednak od lat też widzimy, że pomoc zwierzętom jest równie ważna. Pomagamy zwierzętom w różny sposób i w tamtym roku padł pomysł taki, aby również te kilometry przejechane i wpisane na stronie rower pomaga kropka p l przekształcić na warzywa. Każde sto kilometrów to jest kilogram warzyw dla przystani Ocalenie. Do tej pory rozdaliśmy już ponad dziesięć tysięcy kilogramów warzyw, czyli ponad dziesięć ton właśnie dla zwierząt, które się tam znajdują. To są krowy, konie, kozy, mają świnie, psy, koty oczywiście też, jest drób i tak naprawdę wszystkie te zwierzęta potrzebują cały czas pożywienia, więc postanowiliśmy ich wspierać w taki sposób, że kupujemy te warzywa, przekazujemy im i karmimy te zwierzęta.
Dlaczego akurat współpracujecie z przystanią Ocalenie? Co to za miejsce?
Przystań Ocalenie to jest tak naprawdę, my jesteśmy z Bielska Białej, w drodze na Śląsk i w naszym rejonie to jest największe tego typu miejsce u nas, czyli największa przystań, największe przytulisko dla właśnie takich zwierząt, bo schronisk dla psów, kotów mamy praktycznie w każdym miejscu jest schronisko, w każdym mieście jest schronisko. Ta przystań zajmuje się zwierzętami właśnie porzuconymi, ale niedomowymi, czyli krowy, konie, świnie, kozy. Tych zwierząt jest naprawdę masa. To są zwierzęta często chore, to są zwierzęta stare, wyrzucone przez właścicieli lub zwierzęta wykupione z transportu do rzeźni, bo bądźmy szczerzy, ale część koni, które już nie są potrzebne, przetransportowuje się do rzeźni i Już wiadomo, co z nimi się tam dzieje, więc przystań wykupuje konie, wykupuje też inne zwierzęta, które miały trafić, e, no niestety na śmierć. Wykupuje, opiekuje się nimi, leczy i karmi. I zwierzęta dożywają tam spokojnej starości, więc potrzebują oczywiście pomocy głównej w karmieniu tych zwierząt, czyli w pożywieniu. Więc my z akcją Rower Pomaga postanowiliśmy właśnie ich wesprzeć i kilogramy warzyw lecą do nich cały czas.
Wszystkich zainteresowanych udziałem w kampanii Rower Pomaga zachęcam do odwiedzenia internetowej witryny akcji i systematycznego uzupełniania bazy o kolejne przejechane kilometry. Pamiętajmy, że kręcąc je, dbamy też o środowisko. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną odsłonę Ekologii Metropolii Śląskiej. Do zobaczenia.